Dzień dobry, dzień dobry. Kolejna poranna zmiana ze zmienionego miejsca. Tradycyjnie znowu mówię do Was z innego miejsca niż ostatnio. A dziś spod Włodawy, z nad Jeziora Białego. Tu sobie spaliśmy. Tam stoi kamper, w którym jak zwykle nocowaliśmy. Dzisiaj sobota, a więc polecajka książkowa. I a propos zmiany bardzo, bo książka pod tytułem Anatomia zmiany Sebastiana Kotowa. Świetna pozycja dla tych, którzy trochę rozkminiają sobie aspekt zmiany zarówno we względach takich biznesowych, jak i osobistych. Bardzo dużo przykładów z życia, informacji o takiej transformacji, jak do tego podchodzić, z czym to się je, co się opłaca, co się nie opłaca, jak w życiu wprowadzać zmiany. Coś, co dla mnie było z tej książki kluczowe i taka główna myśl, którą zapamiętałam, to to, żeby nie robić sobie żadnego planu B. Autor mówi o tym, że jeśli chcemy osiągnąć plan A, nazwijmy to tak, a w głowie mamy też plan B, który będzie taki asekuracyjny, na wypadek gdyby plan A nam nie wypalił, no to spalamy jakby na panewce to, to co ma się wydarzyć. Wiemy bowiem, że zakładamy gdzieś podświadomie, że plan A może zostać niezrealizowany i już na samym starcie przekreślamy swoje szanse na zwycięstwo. Do mnie to bardzo trafiło, bo rzeczywiście uświadomiłam sobie, że takie myślenie w kategoriach jeśli nie wypali mi to, to mogę zawsze zrobić coś jeszcze, pokazuje, że ten wariant pierwszy nie jest tym wariantem jedynym. Myślę, że to może być pomocne w takim określaniu celów i w takim bardziej zdeterminowanym podejściu do zmiany, którą chcemy zrealizować. Sebastian Kotow, bardzo fajna, bardzo mądra postać, która współpracuje też z Brianem Tracy, więc myślę, że jeśli chodzi o temat rozwoju osobistego, to ma dużo do powiedzenia. Zachęcam Was do zapoznania się z tą książką. Anatomia zmiany naprawdę robi niezłą robotę z głową. <laughs> Trzymajcie się, dobrego dnia. U nas dzisiaj słonecznie i za chwilę ruszamy gdzieś dalej. Zobaczymy, skąd nadam do Was jutro. Trzymajcie się ciepło. Pa!